Witajcie, nazywam się Elżbieta Zyśk i należę do iGo, największej internetowej grupy Oriflame w Polsce. Moja przygoda z Oriflame zaczęła się, kiedy miałam niespełna szesnaście lat. Miłością do Oriflame zaraziła mnie moja ciocia, która również była konsultantką. Ona zaproponowała mi współpracę. Był tylko jeden mały problem. Wtedy nie miałam jeszcze ukończonych szesnastu lat. No i miałam problem, jak to zrobić, żeby się zapisać. Oczywiście, że kombinowałam bardzo na mamę, na tatę, tylko wiecie, z ciocią takie numery nie przeszły. Więc możecie sobie wyobrazić, jak, z jak wielką niecierpliwością czekałam na te moje szesnaste urodziny, kiedy w końcu będę mogła przyłączyć się do zespołu Oriflame. Wtedy nawet jeszcze nie przypuszczałam, jak bardzo ta decyzja i to wydarzenie zmieni całe moje życie. Dziś mam dwadzieścia sześć lat i jak się domyślacie, nadal jestem w Oriflame. Chcecie wiedzieć, co zmieniło się w moim życiu, e, i co osiągnęłam dzięki temu, że tutaj zostałam? Na początku zajmowałam się tylko sprzedażą kosmetyków poprzez katalog. Byłam nastolatką, chodziłam do szkoły i cieszyłam się, że mogę zarobić te dwieście trzysta złotych miesięcznie. To wystarczało zupełnie na to, żeby mieć kosmetyki za darmo i jeszcze na jakieś dodatkowe kieszonkowe. Wtedy uświadomiłam sobie, że to jest coś, co kocham i co bardzo chętnie chcę robić w swoim życiu. Yy, zaczęłam uczęszczać na szkolenia marketingowe, kosmetyczne i tam dowiedziałam się, jakie możliwości daje mi Oriflame i jakie otwiera przede mną drzwi do kariery. Wtedy zdecydowałam się związać z Oriflame na stałe zawodowo. Oczywiście praca stała się moją pasją, pokochałam to, co robię i dziś osiągnęłam bardzo wiele. To pozwoliło mi wspinać się po szczeblach kariery w bardzo szybkim tempie i dziś z perspektywy dwudziestosześcioletniej osoby yy, cenię sobie to, co dało mi Oriflame jako matka. Przede wszystkim yy, to, że mam nienormowany czas pracy, że mogę spędzać czas z moją sześcioletnią córką, a pracę wykonywać wtedy, kiedy mogę. Na przykład wtedy, kiedy yy, położę dziecko już spać. Jako natomiast kobieta, natomiast jako kobieta yy, doceniam to, że mam stały dostęp do kosmetyków oraz to, że na co dzień spotykam bardzo wiele osób, z którymi układam swoją współpracę. Są to naprawdę wspaniali ludzie. Jeżeli chcesz dołączyć do Oriflame i myślisz o tym, zastanów się i dobrze wybierz opiekuna. Pamiętaj o tym, że od tego zależy Twoja przyszłość. Zapraszam do iGo, do największej grupy internetowej Oriflame w Polsce.